Witam się z Wami, moi drodzy, w kolejnym odczycie na moim kanale. Dziś, kochani, jak już widzicie po tytule, prosiliście o czytanie Miłość, Praca, Finanse na najbliższy czas. Myślę, że zrobię na miesiąc luty. Miłość, praca, finanse, luty. Zobaczymy, co w kartach przy Was się pokaże. E, jutro zapraszam Was na czytanie na relacje. E, będzie jutro relacja Byk Baran. Byk Baran jutro o dwunastej ten odczyt będzie na moim kanale w dniu jutrzejszym. Dziś zrobimy właśnie ten odczyt, myślę, że jako taki przerywnik, bo było sporo komentarzy właśnie z prośbą o taki odczyt ogólny na miłość, pracę, finanse na miesiąc luty. Zobaczymy, jak karty tutaj z Wami zarezonują. Kochani, przypominam, czytanie jest czytaniem ogólnym, nie z każdym musi rezonować. Wy zostawcie komentarz, napiszcie mi, jak po drugiej stronie Wy odbieracie ten odczyt tarota dla Was. Bez zbędnego przedłużania, odczyt ogólny dla wszystkich znaków zodiaku. Zapraszam. No i kochani, tu będę kartę anielską Wam stawiała z kart oczyszczonych wcześniej. Zobaczymy, co przy Was, przy Waszej sytuacji. Odczyt jest ogólny, ale karty czasami dają znak, sygnał, jaki to, jakich znaków dany odczyt dotyczy, mimo że odczyt jest dla wszystkich znaków. Wy oczywiście przekonacie się tak naprawdę o rezonacji tego odczytu no, pod koniec miesiąca lutego, jak te karty z Wami zarezonowały. No ale zobaczymy. O, patrzcie, karta już wyskoczyła. Mamy jedną kartę anielską. Zobaczymy trzy przy Was. Trzy przy Was karty anielskie. Kochani, i teraz tak. Dla części z Was karta mi tutaj y, daje informację albo y, daje wskazówkę może bardziej, że w miesiącu lutym powinieneś skupić się na poszerzaniu swoich wiadomości, jeżeli chodzi o tematy, o których myślisz. I tutaj nie działaj pochopnie. W lutym nie działaj pochopnie, wystrzegaj się pochopnych decyzji. Czyli na zasadzie nie myśl o tym, aby wziąć pochopnie jakąś pożyczkę, aby zrezygnować z pracy, aby podjąć nową pracę. Wszystko w lutym staraj się przemyśleć, przynajmniej przez pierwsze te, przez pierwszą połowę lutego podchodź do wszystkiego z rezerwą, zanim podejmiesz konkretną decyzję. To samo znaczy, bo to nie popadaj w euforię, zachwyt, nie na zasadzie, żeby nie, nie, żebyś się nie zafiksował, zafiksowała na jakiś temat i na jakimś punkcie. Bo karty mi tu mówią, że trzeba zdobyć więcej informacji, trzeba ze spokojem podejść, trzeba troszeczkę ochłonąć, zanim podejmiecie jakąś konkretną decyzję, kochani, przy Was w lutym. Karty mi tutaj pokazują również, że na pewne plany, jeżeli o czymś myślicie od dłuższego czasu, jeżeli zamierzacie coś zrobić od dłuższego czasu, luty będzie idealnym momentem, aby pewne przedsięwzięcia, które są w Waszej głowie odnośnie pracy, Odnośnie, bo karta, która przed chwilą Wam wyszła, żebym tu zaraz Wam nie pomieszała, bo tu wyjdzie sprzeczność. Karta, która przed chwilą wyszła, pokazuje dla części z Was, że jeżeli coś przed chwilą się zadziało, ktoś Ci coś zaproponował, słuchaj, wyjedź ze mną za granicę, słuchaj, przeprowadź się do mnie, e, słuchaj, mam dla Ciebie propozycję pracy, zmień ją, tak? Tu coś, wiecie, wiecie o co chodzi. E, Jeżeli takie pomysły są nagłe i wpadają Wam do głowy lub propozycje nagłe, niezaplanowane wcześniej, to Ty ochłoń, przemyśl, nas ze spokojem podejdź, zanim podejmiesz konkretną decyzję, tak? Tak karta mówi, ale dla osób, które myślą, w głowie mają plan od jakiegoś czasu, przynajmniej trzy do sześciu miesięcy wstecz, jeżeli myślą na przykład o wyprowadzce, zmianie pracy, zmianie swojego życia ogólnie, w szerokim aspekcie pracy, miłości, finansów, bo to karty są jakby ogólnikowe, to idealny moment to jest luty, szczególnie jeżeli te wyjazdy mają być na wiosnę, to idealnym momentem jest luty, czy przeprowadzki, czy zmiany w Waszym życiu, które mają rokować na wiosnę. Idealny moment w lutym, aby się za to na poważnie wziąć. I karta mi tu mówi tak, pozytywnie, pozytywne myślenie przyciąga pozytywne zdarzenia w Twoim życiu. Część z Was nie wierzy, że coś się dla Was polepszy, poprawi, od dłuższego czasu już Wam się nie układa ogólnie w życiu. Później przejdziemy do poszczególnych kart na finanse i na miłość, ale ogólnie w życiu karta mówi, jeżeli sam uwierzysz we własne siły, jeżeli sam uwierzysz, sama uwierzysz w to, że coś się może dla Ciebie zmienić, to się zmieni. I pamiętaj, jeżeli nic w życiu sam, sama nie zmienisz, nic, nic też samo się nie zmieni. Trzeba nadać ruch, trzeba nadać pęd zdarzeniom, sprawom, żeby coś zaczęło się dziać, tak? Dobra, tyle mi tu wyszło przy Was. A ja teraz sprawdzam. Hmm, najpierw sprawdzę miłość. Nie, najpierw sprawdzę pracę. Karty są oczyszczone. Sprawdzam pracę przy Was. I co z pracą, finansami, sprawami materialnymi przy Was w miesiącu lutym? No niestety, część z Was albo straciła niedawno pracę, albo czuje, że może tą pracę stracić lub sama zastanawia się nad wyborem, rezygnacją z pracy. Karty mi tu pokazują osoby spod znaku byka, bliźniąt, skorpiona, kochani, koziorożca i wagi. Karta mi mówi tak. Zmiany są potrzebne i pamiętajcie, wszystko, co się zmienia, jest po coś. Nic nie dzieje się bez powodu. Każda zmiana jest po coś i z każdej zmiany trzeba wyciągnąć lekcję, naukę i po prostu iść do przodu, nie oglądając się na to, co było. Mimo wszystko karty mi tu nawet pokazują, że mogą być problemy związane z, z jakimś aż sądowym mm, zakończeniem, jeżeli chodzi o sprawy zawodowe, materialne, tak?
Karta mi pokazuje tak, nie martw się, bardzo szybko znajdziesz pracę, bardzo szybko Twoja sytuacja materialna się poprawi, ktoś Ci zaproponuje, jeżeli chodzi o aspekt materialny, ktoś Ci zaproponuje nową pracę. Praca, zmiana pracy w Twoim przypadku będzie bardzo korzystna, gdyż widać sytuację napiętą, nieprzyjemną, nawet taką zakrawającą o, bym powiedziała, lekki mobbing, ale no, wszyscy są na tyle w Twoim środowisku mm, pod pantoflem osoby, która Wami zarządza, że no po prostu nie, nie sprzeciwią się, nic nie powiedzą. Kochani, dla części z Was, jeżeli chodzi o sprawy takie materialne, osobiste, to powinniście skupić się na jakiejś załatwianiu spraw urzędowych, spraw, nawet spraw, spraw sądowych, bo widzę, że przed Wami w lutym czekają Was sprawy sądowe i tu będą sprawy związane ze sprawami rodzinnymi, mówię ogólnie, bo czytanie jest ogólne. Te sprawy sądowe ze sprawami y, związane ze sprawami rodzinnymi mogą się tutaj wiązać właśnie ze sprawami spadkowymi, ze sprawami mm, podziałów majątków, tak, ze sprawami rozwodowymi, separacyjnymi. Nawet możecie być wezwani jako świadek do kogoś, osoby Wam bliskiej z rodziny. Kochani, co jeszcze? Jeżeli chodzi o aspekt materialny w lutym, to już mówiłam, że otrzymacie jakąś fajną propozycję, do której powinniście podejść ze spokojem, ale również otrzymacie jakiś przypływ gotówki, nagrodę yy, lub prezent niespodziankę, ale prezent niespodzianka to jest w karcie takiej um, niespodziewanego prezentu. Po prostu ktoś Was miło czymś zaskoczy, tak? Tak mi karty tutaj pokazują, jeżeli chodzi o aspekt finansowy. Nie wahaj się wybierać, nie wahaj się wybierać, zakończ to, co szczęścia Ci nie daje, idź przed siebie, tak? Nie oglądaj się na to, co było, po prostu idź tak, jak czujesz. Nie martw się, bo widzę, że sprawy się dla Ciebie bardzo fajnie poukładają, mimo teraz, że boisz się ryzyka, boisz się utraty tej stabilności, boisz się zachwiania, bo czasami, jeżeli tkwimy w czymś bardzo długo, to jest tak, że mm, lepiej jak jest byle jak, niż by miało nie być wcale. Wolimy tą taką byle jaką stabilność niż coś nowego, tak? Niż to ryzyko, które daje, wprowadza nam niepewność w życie. Dobra. Idziemy, kochani, dalej. Sprawdzamy miłość, aspekt miłości. Czytanie ogólne oczywiście. A miałam dodać, że tu przy tych sprawach rodzinnych, urzędowych, sądowych. Kochani, tu mi wychodzi również karta z takich znaków zodiaku jak, jak rak, tak, jak rak, jak baran i byk. Właśnie miałam to powiedzieć. Jak baran i byk. Kochani. I sprawdzamy teraz miłość. Ja dalej, wysłyszycie, gadam tak przez nos. Niestety dalej jestem przeziębiona. Mam nadzieję, że w przekazie Wam to nie przeszkadza. Sprawdzamy.
W miłości powiem Wam tak. Ktoś się przy Was pojawi lub niedawno pojawił. Jest um, pokusa romansu, osoba przy Was, przy Waszej pracy lub blisko Waszego domu. Między Wami y, zaiskrzy nagle. Takie będzie niezapowie- niezapowiedziana iskra, że tak powiem, lub już zaiskrzyło. Dla części z Was karty wskazują raka, ryby, bliźnięta i strzelca. Albo Wy, albo osoby, o którą pytacie, jesteście, albo Wy, albo osoba, która się przy Was pojawi, jest spod tego znaku, lub oboje możecie być spod tego znaku. Dla części z Was karta pokazuje również ochłodzenie przy stałych związkach, oddalenie się, zagubienie tego, wiecie, ja często mówię, zagubienie się w rutynie dnia codziennego, yy, trochę jakby wypalenie uczuć, oddalenie się, no, yy, praca nad relacją, jeżeli chodzi o związki stałe, praca nad relacją, ale przez to, że właśnie między Wami może być to oddalenie, yy, rodzi się słabość pokusy, czyli na horyzoncie dla części z Was widzę zdradę, ale taką zdradę w cudzysłowie, bo to jest y, karta zdrady, to karta romansu, tak? Dla singli w miłości, dla osób, które szukają miłości, przy Was uważajcie, bo pojawi się na pewno jedna osoba fałszywa do relacji. Osoba, która może Was wykorzystać w sensie takim, że będzie Wam obiecywała, dawała nadzieję, obietnicę bez pokrycia w rzeczywistości, a tak naprawdę nie myśli o poważnym, stabilnym związku. Jednakże pod koniec lutego również widzę nową znajomość przy Was, którą poznacie w trudnym momencie, w jakimś takim, wiecie, mm, po rozstaniu, jakbym powiedziała. No, dla części z Was poznacie nową osobę na koniec lutego po rozstaniu, po, po jakiejś kłótni, w trudnym takim Waszym kryzysowym momencie życiowym. Ogólnie, nie mówię w jakim kontekście będzie ta kłótnia, czy w pracy, czy w domu, czy ogólnie z rodziną, partnerem byłym i tak dalej, i tak dalej. Poznasz osobę po prostu w trudnym momencie dla Ciebie, jeżeli jesteś singlem lub, jak mówię, w takim związku, który już się zmierza ku końcowi, może tak powiem, czyli czujesz się singlem wewnętrznie, mimo że na papierku możesz być jeszcze w relacji. Ogólnie luty dla Was, kochani, jak w kołowrotku, pod znakiem miłości, bardziej. W ogóle luty przy Was będzie tak. Kontakt osoby z Waszej przeszłości. I to będzie kontakt osoby, z którą dawno się nie widzieliście, o której nawet już prób, powiedzmy zapomnieliście. E, otrzymacie również e, miłą wiadomość, zaproszenie. I to zaproszenie to będzie związane z jakimś ślubem, jubileuszem, zaręczynami lub wyjściem towarzyskim, ale bardziej takim właśnie w gronie osób bliskich, ale to może też oznaczać właśnie jakieś wyjście integracyjne i tam też pojawi się osoba do relacji, osoba, którą poznacie, ale jeszcze jakby ta znajomość, którą powiem Wam tak, bo już się troszkę tutaj Wam pomotałam. Dla części z Was poznacie dwie osoby, a tak naprawdę dla części z Was będą to trzy osoby. Jedna będzie bardzo fałszywa, będzie Wam obiecywała i, i powiem, cuda na kiju będzie Wam obiecywała, a to, czego Wam obieca, to nie Wam w życiu nie da. I jeżeli jesteście w takiej relacji, jeżeli niedawno poznaliście taką osobę i tak się czujecie, że tak jest, że to są tylko obiecanki, a do niczego to nie dąży, to przemyślcie tą relację i lepiej zostawcie ją za, za plecami. Dla części z Was widzę nowo poznaną osobę. Tak jak powiedziałam, w kryzysowym momencie, czyli po jakiejś kłótni, po jakimś zdarzeniu nieprzyjemnym, poznacie kogoś, kto sprawi, że znów poczujecie się sto procent dowartościowani. Tak może to ujmę, ale jeszcze z tej relacji nic nie będzie. Ta osoba po tej kłótni, którą poznacie w tym kryzysowym momencie swojego życia, może być poznana również na jakimś wyjściu towarzyskim. Jeżeli wyjdziecie, wy w ogóle nie będziecie się spodziewać i nie będziecie szli z zamierzeniem i z planem, że taka osoba się przy Was pojawi, a się pojawi. No i kontakt kogoś, kto znów zamiesza Wam w głowie, stare uczucia powrócą, powróci również niepokój związany z uczuciami nieprzepracowanymi względem tej relacji. Tak mi to wychodzi. I widzę na horyzoncie wyjazd. Wyjazd lub podróż przy Was. Wyjazd lub podróż przy Was. No, tak karty pokazują. Ja czekam, jak te czytanie z Wami zarezonuje w komentarzach, chociaż tak naprawdę piszcie, no jak się skończy luty, jak, to, czy, jak ten odczyt z Wami zarezonował, bo to są dopiero karty na miesiąc, ten luty, tak? Czyli dopiero to się ma wydarzyć. Chociaż dla części z Was ta osoba, którą tutaj mówię, o tej osobie takiej, wiecie, niefajnej, no to już ta osoba jest przy Was dla części z Was, tak? Kochani, tyle ode mnie. Ja zapraszam dziś na odczyt kart Tarota na godzinę osiemnastą. Odczyt będzie związany z uczuciami. Jutro zapraszam na odczyt na dwunastą. Będzie odczyt byk, baran, relacja między tymi znakami zodiaku. Ja się z Wami żegnam, kochani, trzymajcie się ciepło i do usłyszenia w kolejnym odczycie kart Tarota. Cześć.